Siema, z tej strony agis i dzisiaj pogadamy sobie o takim temacie, który już trochę na karku ma, ale jednak nie jest znowu jakiś taki super stary. Chodzi tutaj o Bethesdę i to, że oni stwierdzili, że recenzenci nie potrzebują w sumie kluczy do ich gier dostawać jakoś super wcześnie, tylko mogą im dać po prostu dwadzieścia cztery godziny przed wydaniem gry. Poruszymy również temat piractwa, ponieważ ja jestem przeciwny piractwu. Jeżeli nie możesz sobie pozwolić na jakąś grę albo piracisz z innych przyczyn, to moim zdaniem nie powinieneś tego robić, dlatego że no w sumie wiecie, to kosztuje coś tam, a jednak ty przychodzisz i bierzesz sobie to za darmo, czyli w sumie jest to taka, taka jakby kradzież. Wracając jednak do całej sytuacji z recenzentami i tak dalej, to dziwi mnie to, że akurat takie duże studio jak Bethesda postanowiło zrobić coś takiego, ponieważ no wiecie, oni mają w sumie swoich fanów, wszyscy wiedzą, że ich gry są dosyć solidne i wszystko powinno być okej. Nie powinni się bać nagłej krytyki, ponieważ w sumie no siedzą w branży już kawałek czasu, więc wiedzą mniej więcej, co trzeba zrobić, aby gierka była tak w sumie no grywalna. Ja nie jestem fanem er pe gów, ale jednak no gry od Bethesdy zawsze mi się podobały. Jak było w przypadku Hello Games czy tam No Man's Sky, to potrafiłem to w sumie po części rozumieć, dlatego że to było małe studio, które wiecie, no do tej pory robiło jakieś tam ciulowe gierki, więc no oni tam nie mieli doświadczenia, oni w sumie przy takim tytule jeszcze nigdy nie pracowali. Dlatego ja spodziewałem się tego, że recenzenci tam będą wstrzymywani w jakikolwiek sposób i po prostu te kopie do recenzji będą opóźniane lub jakoś limitowane, dlatego że właśnie takie małe studio będzie gdzieś wciskało taniznę, no później się okazało, że cała gierka to jest tanizna, więc to już taka sprawa, nie? Jednak przy takim małym studiu jak Hello Games można to zrozumieć, może nie ze strony konsumenta, ale ze strony marketingowej na pewno, ponieważ chcieli po prostu, wiecie, opóźnić opinię krytyków, aby ci z kolei nic tam nie mówili zbytnio, albo nie za szybko, żeby coś powiedzieli na temat gry i wtedy ludzie nie mają żadnej opinii, którą mogą się kierować. Bo tak to przyjdzie sobie taki duży krytyk, no i spojrzy na tą gierkę i pomyśli, że w sumie nie wygląda ona w żaden sposób tak jak na z tych trailerach, tych zapowiedziach, prawda? No w sumie optymalizacji na P C ta też nie było, sterowanie na P C ta było też do dupy, więc w sumie gierka jest taka średniawa. No i wtedy ludzie już mają opinię, którą mogą się kierować, a ludzie szczególnie zwracają na to uwagę, jeżeli kupują gierkę od studia, które nie jest zbytnio znane tak z niczego i to jest ich pierwszy taki większy tytuł, prawda? Dlatego nie rozumiem tego, dlaczego akurat Bethesda postanowiła coś takiego wprowadzić, że dają po prostu klucze do recenzji różnym recenzentom dwadzieścia cztery godziny przed wydaniem gry. To jest prawie tak, jakby się czegoś bali, tylko w tym samym momencie nie potrafię zrozumieć, czego by się bali, ponieważ skoro już są tyle w branży, to prawdopodobnie mają jakiś tam budżet, którym mogą sobie spokojnie manewrować, aby stworzyć jakiś fajny produkt. No chyba że ktoś tam zaczął odkładać hajsiwo na bok, żeby uzbierać sobie po prostu na jakieś porządne wakacje na Karaibach, to wtedy powoli zaczynam rozumieć, o co chodzi. Jeżeli się jeszcze nie domyśliliście, dlaczego to prawo jest przeciwko konsumentom, to postaram wam się to teraz wytłumaczyć. Każdy krytyk potrzebuje danej ilości czasu, aby zebrać swoje myśli w formie jakiegoś filmu na YouTubie, czy nie wiem, artykułu tekstowego i później przedstawić to swojej publice.
Jako że rozmawiamy tutaj o grze, to taki krytyk nie może po prostu kierować się swoimi myślami, w sensie nie może on po prostu sobie pomyśleć, że och, to Dishonored dwa to będzie świetna gierka, bo ja tak myślę i tak to sobie napiszę gdzieś to publicznie. Krytyk najlepiej, żeby pobrał sobie tą gierkę parę dni wcześniej na dysk, aby miał jeszcze sporą ilość czasu, żeby, no wiecie, przejść tą gierkę, zobaczyć wszystkie mechaniki w tej grze, zobaczyć fabułę i tam ogólnie porównać to może ewentualnie do poprzednich części, w sensie jak to się mniej więcej rozwinęło, nie wiem. Ja krytykiem nie jestem, dlatego nie jestem w pełni świadomy, co tam trzeba zrobić, żeby zrobić taką recenzję, ale myślę, że domyślam się chociaż częściowo, czego to mniej więcej wymaga. Wymaga to na pewno swojego czasu, dlatego że, no wiecie, krytyk to jest krytyk, to nie jest taki hardcore gamer, że on tam siądzie i w pięć minut jakąś gierkę przejdzie, bo po prostu no to nie jest zadanie krytyka. Zadaniem krytyka jest to, aby właśnie siąść, może przejść coś dwa razy, może spojrzeć na coś pięć razy, żeby po prostu wydać na to jakąś opinię. Następnie taki krytyk musi związać te swoje myśli, które zebrał podczas przechodzenia takiej gierki w jeden artykuł, czy w jakiś filmik na YouTubie, czy coś takiego, więc musi to jakoś tam wyedytować, żeby nie było błędów, żeby to było w miarę na poziomie, tak jakościowo, prawda? No i to wszystko wymaga również swojego właśnie czasu i ta całość czasu, która jest wymagana, aby zrobić taką recenzję, na pewno sumuje się do większej ilości niż jeden dzień, czyli dwadzieścia cztery godziny przed wydaniem gry. No ale dlaczego jest to ważne, aby recenzja była akurat wydana przed wyjściem tej gry na rynek? No może dlatego, że wiele gier oferuje również jakieś tam bonusy dla tak zwanych preorderów. Z reguły są to takie nieznaczące rzeczy, jak na przykład, nie wiem, skin do broni czy coś takiego, ale czasami są to nawet jakieś większe rzeczy typu dodatkowa misja, czy darmowe D L C, czy nie wiem, coś tam innego. Moim zdaniem niezależnie od tego, czy taki preorder bonus jest mniej ważny, czyli czy na przykład jest to jakiś skin do broni, czy jest to coś bardziej ważnego, czyli na przykład dodatkowa misja, każdy konsument ma prawo, aby jednak mieć dostęp do czegoś takiego. Konsument ma również prawo do tego, aby wiedzieć, co kupuje, czyli nie może być to tak zbytnio kot w worku, jednak często właśnie producenci gier pilnują tego i to bardzo dokładnie, aby ich gry do czasu wydania zostały takim właśnie kotem w worku. Jest to moim zdaniem nie fair właśnie z dwóch powodów. Jednym są te preordery, jak mówiłem, po prostu nie możemy być tak trzymani, wiecie, na ślepo, że o kup, to dostaniesz jakieś tam świecidełka, ale w sumie nie wiadomo do czego będą te świecidełka, ponieważ samej gry nie znasz. Może być również to, że właśnie dlatego, że ta gra jest trzymana taka w tajemnicy, no to my sobie pozwolimy się tak podkręcić, wiecie, tymi zapowiedziami, które zobaczyliśmy na stronie tej gierki na Steamie, czy coś takiego, podkręcimy się i kupimy właśnie dlatego, że się po prostu podnieciliśmy. Często ludzie przy właśnie piraceniu gierek używają takiego argumentu, że o wiesz, no ja mogę sobie piracić gierki, dlatego że ja tam tylko, wiesz, próbuję, co nie, no a jak idę do sklepu, no to tam są jakieś banany do kupienia, no to ja też mogę tego banana spróbować, co nie? No tylko ci ludzie nie biorą jednak tego pod uwagę, że jeżeli w sumie, wiecie, weźmiesz sobie tam jakiegoś gryza winogrona czy coś takiego, to pewnie nikt ci łap nie urwie, jednak nie jest to tak do końca legalne, w sensie, no wiecie, przy jednym winogronie mówię, może nikt tam nie będzie zbytnio zębów szczępił, ale jak będziecie wpieprzali to kilogramami, no to już chyba tak. Jeżeli nie jest tam dosłownie napisane, że to jest próbka, to próbką to jednak nie jest, więc wpieprzać nieważne w sumie ile to nie możecie, ponieważ jest to nielegalne. Musicie za to zapłacić, co żeście zjedli i to jest moim zdaniem bardzo ważne. Jednak co możecie zrobić w przypadku, kiedy kupujecie winogrona, możecie je tak obserwować tak z zewnątrz na przykład, czy mają taki dobry kolor, czy nie są jakieś tam zgniłe, czy może dobrze pachną, nie wiem. Możecie je właśnie tak poobserwować, no i na podstawie w zasadzie tej obserwacji możecie się przekonać, że są to dobre winogrona, dobrej jakości, że one nie są jakieś tam zgniłe, że dużo nie leżały, że nie wiem, nie mają jakichś tam owadów w środku, czy tam pytąg na was nie czeka, czy coś takiego. A teraz przykładowo Bethesda zabrała wam możliwość patrzenia na ten produkt przed wydaniem, ponieważ no wiecie, tam zapowiedzi gierki, które są robione przez producenta, często są podkręcane jakimiś tam efektami i później ten trailer w ogóle nie wygląda tak samo jak gra. Myślę jednak, że Bethesda na przykład kręci bata sama na siebie, ponieważ jeżeli taki krytyk ma dwadzieścia cztery godziny na zrobienie jakiejś recenzji, to on będzie też tam również oszczędzał i będzie to prowadziło do tego, że on nie będzie aż tak dokładnie analizował tej gierki. Może nie spojrzy dokładnie na jakieś tam mechaniki, może powie na przykład, że fabuła tej gierki jest do dupy, bo przeszedł tylko połowę, a w drugiej połowie się zaczynało rozkręcać coś takiego, prawda? No i wtedy wypuści taką recenzję i w tej recenzji będzie napisane, czy tam powie po prostu w filmiku na YouTubie, że no ta gierka jest shitowa, bo single player jest do dupy, się do, do niczego nie nadaje, prawda? No i klienci będą się tym kierowali jednak w jakimś stopniu. Oczywiście taki krytyk nie jest zobowiązany do tego, aby wydać swoją recenzję przed wydaniem gry, jednak w branży multimedialnej, w której się znajdujemy, czyli jakieś tam blogi, czy też właśnie YouTube, to jest wyścig szczurów po prostu, czyli kto jest pierwszy, ten zgarnia najwięcej hajsu. Jako że każdy lubi pieniądze i każdy w zasadzie lubi mieć dużo pieniędzy, to właśnie prowadzi to do tego, że jednak będzie w jakimś stopniu tak leciutko zmuszany do wypuszczania swojej recenzji przed wypuszczeniem gierki. Jak mówiłem, zarówno producent na tym traci, jak i również konsument, ponieważ jeżeli krytyk powie, że gierka jest ciulowa, a może jednak jest dobra, to powiedzmy konsument się tym pokieruje i nie kupi jakiejś tam fajnej gierki. Oczywiście opinia jest zawsze opcjonalna i nie powinno się tylko i wyłącznie, wiecie, kierować opinią jakiegoś krytyka, jednak ja zauważyłem w moim środowisku, że dużo osób akurat właśnie to robi, czyli tam przegląda jakieś tam trzy strony, takie wiecie, P C gamer kropka com i to wszystko. Po takich trzech stronach, zależnie od tego, co tam oczywiście było napisane, ta gierka ląduje w koszyku i już jest zakupiona, prawda? Ja na przykład swoje gierki kupuję zawsze po wydaniu, dlatego że na preorderach się przejechałem już tam za czasów Watch Dogsa jedynki. Chyba tam był również kiedyś jakiś Far Cry, na którym się przejechałem, ale potem już sobie pomyślałem, że już więcej w preordery się nie będę bawił, ponieważ nie ma to totalnie żadnego sensu moim zdaniem. Jest to oczywiście moje personalne zdanie, jeżeli wiesz, uważasz inaczej, to nikt ci nie broni. Tutaj pogadaliśmy troszeczkę o tym, dlaczego moim zdaniem jest to złe, jeżeli krytyków do swojej gry się dopuszcza aż tak późno, a teraz przejdziemy właśnie do piracenia, jak mówiłem na początku filmu. Jeszcze raz powtórzę, że ja jestem przeciwny i to dosyć stanowczo piraceniu gierek, dlatego że jeżeli nie możesz sobie na tą gierkę pozwolić, albo chcesz tylko, wiesz, wypróbować, wszyscy wiemy, jak to próbowanie wygląda, albo uważasz, że nie wiem, ceny gier są za wysokie, to I tak jestem przeciwny temu. Niezależnie od powodu, który tam macie, nie powinno się jednak nielegalnie pobierać gierek, prawda? Jednak to, co robią producenci lub wydawcy gier, też jest moim zdaniem nie na miejscu. Ponieważ wy jako konsumenci nie macie żadnej w sumie możliwości przetestowania produktu przed kupnem tego właśnie produktu i jedynym czasami wyjściem zostaje pobranie całej gry, ale jednak no to jest nielegalne, ponieważ pobieracie, tak jak mówię, no ca- całe tam kilo powiedzmy winogrona, nie pobieracie tylko jednego na próbkę. Kiedyś miałem dosyć interesującą konwersację z jednym z moich widzów i on się mnie zapytał: słuchaj Agis, co ty byś zrobił, jeżeli miałbyś jakąś gierkę i jakiś tam, jakieś dziecko po prostu pobrałoby ją nielegalnie z internetu, a ty mógłbyś zadecydować tak w sumie pomiędzy no karaniem go a puszczeniem. Puszczeniem oczywiście tylko i wyłącznie w tym sensie, że no przymknąłbym oko na to, że pobrał moją gierkę nielegalnie i poszedłbym sobie tam dalej w swoim świecie, prawda? No i ja mojemu widzowi powiedziałem wtedy, że ja takiego Janka niestety bym ukarał, ponieważ pobieranie gierki jest nielegalne, nie powinno się tego robić i po prostu no przykro mi bardzo, ale ja też muszę niestety zapłacić moim pracownikom, którzy robili wtedy tą gierkę i no nie mogę sobie pozwolić na straty. Jednak powiedziałem również mojemu widzowi, że ja, jeżeli robiłbym gierki, to zadbałbym o to, aby konsument miał możliwość przetestowania mojego produktu przed jego kupnem. Przede wszystkim wydałbym jakąś tam wersję demo, która byłaby w sumie oddzielona od takiej głównej gry, jednak umożliwiłaby wam przetestowanie po prostu, wiecie, jakiś tam specjalny level, który umożliwia wam przetestowanie wszystkich mechanik i tak dalej. Powiedzmy, że wydałem gierkę jakiegoś tam typu Lara Croft, coś tam, coś tam, prawda? No i właśnie zrobiłem jakiś tam specjalny level, który umożliwia się wam dobre tam wspinanie, powiedzmy, ale jednak nie jest to główna fabuła, coś takiego. Następnie zrezygnowałbym z takich tam, wiecie, renderowanych zapowiedzi, tylko postawiłbym po prostu na to, że ja sobie tam siadam i nagrywam, jak gram we własną grę po prostu, czyli jest to nieedytowane i wy wtedy wszystko możecie zobaczyć tak, jak rzeczywiście jest. To jest właśnie coś, co ja osobiście sobie teraz cenię jako konsument, jeżeli widzę właśnie jakąś zapowiedź gierki i tam jest napisane, że to są dosłownie ujęcia prosto z gry i ja wtedy wiem, jak to mniej więcej wygląda. A tak to wiecie, mamy tam ładnie wyrenderowaną grafikę, która w ogóle nie ma nic do czynienia z gierką, ale super wygląda, no i sobie pomyślimy, ach, ale ta gierka ładnie wygląda, kupimy sobie, a później się okazuje, że tam mamy, o, o nie wiem, ośmiobitową grafikę czy coś takiego. Następnie zadbałbym również o taki tekstowy opis mojej gierki, czyli tam wiecie, jak mamy na Steamie powiedzmy jakiś tam opis gierki, to ja tam bym się nawet całkiem dobrze rozpisał po prostu i w ten sposób wydałbym swoją gierkę. No i jeżeli wtedy przychodzi do mnie taki Janek, który spiratował moją gierkę, po prostu wiecie, ściągnął ją nielegalnie z internetu, no to ja bym niestety czuł się zmuszony do tego, aby go ukarać, ponieważ ja zrobiłem wszystko, co w mojej mocy było dostępne praktycznie, aby on mógł spróbować tego produktu przed kupnem. No i jeżeli taki Janek dalej się czuje zmuszony do tego, aby niestety nielegalnie ściągać moją gierkę i wtedy ja muszę tłumaczyć moim pracownikom, że och wiecie, słuchajcie, no bo no ja, ja, ja nie będę karał tego Janka tutaj, no bo wy nie potrzebujecie obiadu, powiedzcie to swoim rodzinom, że nie potrzebujecie obiadu, bo Janek tam ściągnął nielegalnie, to mu odpuścimy. Miał możliwość przetestowania produktu, jednak fakt, że ściągnął tą gierkę nielegalnie tak czy inaczej, świadczy o tym po prostu, że no Nie, nie był taki dobroduszny, tylko ściągnął właśnie po to, ponieważ nie chciał, abyśmy my zarobili na tym. A jednak jest to takie koło, które zawsze będzie musiało się kręcić, że ktoś będzie musiał wydawać pieniądze, a ktoś będzie musiał je zarobić i to musi się kręcić, bo inaczej wtedy obie osoby w którymś momencie nie będą miały pieniędzy, prawda? W każdym razie to była moja taka opinia na temat tego, co się dzieje tak z krytykami w dniu dzisiejszym przez różne takie studia jak Bethesda, Hello Games i tak dalej, oraz to była również moja taka opowiastka na temat ciekawej konwersacji z moim widzem. Znaczy z jednym z moich widzów i swoją drogą dziękuję ci właśnie widzu za taką miłą konwersację, a wam dziękuję również za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało i żegnam się z wami ja, czyli agis, miłego dnia i cześć!